Ja nie chcę nic mówić, ale ja skończyłem na FNAF Sister Location. Nie na trzeciej części, którą przeszedłem. Ja tylko zmieniłem baterię, założyłem okulary, bo oczy już zaczynają mnie trochę boleć. Ale chciałem zobaczyć menu główne, tak, bo ja FNAF SL to ja po prostu kocham. Uwielbiam tą część, mógłbym ją przechodzić. Ostatnio przeszedłem z Custom Nighty. Całkowicie z dupy. I tak, trzy podejścia, to tylko trzy podejścia. Cyk, proste, łatwe. Po prostu FNAF SL tak dobrze mi się gra, że to jest hicior. A teraz na pewno będzie mi się jeszcze lepiej grać, jeśli zrozumiem wskazówki. Tesla Coils. Press the button near the hallways to turn, żeby załączyć Teslę. Będzie ona działać przez 5 sekund i po tym czasie będzie musiała się naładować po 10 sekundach. Ale fajny Funtime Foxy, jaki jesteś piękny. Te oświetlenia jeszcze, te pizze, które tu są. A, latarka nam nie działa, tak jakby coś. Po prostu pięknie to wygląda, no. Press the blue button to turn on the room light for a few seconds. Press the red button to start the... Aha, no tak, no przecież. Typowa... Ho, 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 ho. Press the... Typowa mechanika FNAF SL-a, no kurczę, no. Za dużo mówi FNAF SL. Przestań. Press the top level button to activate Bon Bon and control Funtime Freddy. Be careful if you activate Bon Bon for no reason too many times, Funtime Freddy will get very angry. Funtime Freddy tak nie działa. Mogłeś spamować tym pupetem i było gites. Aha, czyli ja w Baby będę musiał składać. Jeszcze jedna podpowiedź. Connect missing parts. Freedom. To będzie po tej stronie? Tak, po tej. Juuu. Spoko, ja bym zostawił to tak. Aha, nie mam latarki. Ja bym to po prostu zostawił włączone i tak. Ballora? Przestałaś grać, ej. Kochana, ej, spokojnie. Co ja mam zrobić z nią w takim razie?
O, Jejku, jesteś za blisko. I co, ty sobie będziesz tak chodzić i po prostu im przeszkadzać? Może sobie pójdziesz? Administration null, connect a CPU. Connect a CPU. Tylko tyle przeczytałem. Dobra, dobra, sobie przeczytam z monitorka, a nie jakieś podpowiedzi w koniec gry. Press the buttons near the hallways and turn off the Tesla coil. A, czyli... Jak ona się tu respawni? O co chodzi? Ballora, chodź tu. A bo dobra, nie chodź tu.
Everything is okay.
Let's go back to sleep. Po prostu uwielbiam. CPU, tak? To the main monitor to set a value to animatronic. Dawało mi się, ty sobie śpisz, co nie? Za dużo tu pipa. Szafeczka. Działasz normalnie. A ty?
Go back to your stage. Everything is okay.
Co robił ten przycisk? What? To i sobie idzie. Ktoś idzie? Nikt nie idzie. A po tej stronie? Funtime Foxy, jesteś super. Znalazłem. Ballora, przepraszam. Poszłaś sobie, przepraszam, naprawdę nie chciałem.
Nope. No one is here.
Nobody's here. O, uwielbiam te głosy. O, jak Funtime Freddy coś powie. Za bardzo się rozpływam. Przepraszam. Ale no... Lubię tą część. Order, left arm.
Go back to your.
Ten dziwny dźwięk, on zawsze kojarzy mi się z Funtime Foxy. Walnij to, walnij go, walnij go. Oj, będziesz zły później na mnie. Za wcześnie! Fuck.
A czyli przynajmniej odblokowano osiągnięcie, no kurde. No mistrzem jest. <laughs> Bez przesady. What? Co to jest? Start synchronization. To z tobą coś zrobi? Ej, mam dla ciebie część, chcesz ją? Chyba pasuje idealnie. Funtime Foxy się świetnie bawi.
Nope. No one is here.
Poczekamy tym razem. Idealnie. Ojejku, ty chyba jesteś bardzo zły.
Everything is okay.
Czerwone ślepia. Nie tym razem. Mogę ci załatwić kolejne ramię. Tym razem prawe.
It's bedtime. Let's go back.
A, zdążyłem. I co? Subcio. Działasz? Działasz. Ej, cudnie wyglądasz, baby. Tylko czemu my... On tu! Freddy! Bonbona zniszczył. Ej, to nie pasuje? To tu pasuje. Spoko, teraz... Right arm. Niech będzie.
Everything is okay.
Ty chłopie masz po prostu czerwone ślepia. A, Funtime Foxy.
Everything is okay. Let's go back to sleep.
Ty... A, Ballora sobie po prostu otwiera te drzwi jakieś. Przepraszam, naprawdę. Zamawiamy jej nogę. Ale bucior. Wskakuj tu. Warning. Czekajcie, ja sobie sprawdzę. Wiedziałem, coś byłeś nie tak. Nie patrzymy na te tortury.
Everything is okay.
Ryzykowałem.
Let's go back to sleep.
Jeszcze ty, Ballora. Naprawdę nie miałaś kiedy przyjść? Czyli co? To po prostu mam usunąć? I dać to tu? Czy po prostu wyrzucić gdzieś na podłogę?
Ej, wiesz co? Ja bym to oddał. Ale jak się tego pozbyć? To było G, żeby się pozbyć? Nie pamiętam. Jak ja ciebie mogę... O, return part. Gdzie ja zaglądam? Ja pierdzielę. Hej, Ballora, wiem, że baby za tobą nie przypada, to może dam ci jej część. O, teraz mogę zwrócić. Jej. Foxy! Czemu jesteś taki? A Freddy też jesteś okropny. Czerwony ślepia po prostu. Return part. Baby, spoko, załatwię to. Ballora. Kurde, jego czerwone ślepia nie oznaczają tego, że jest wściekły. Oznaczają to tylko, że chce mnie dopaść. A tu chciałem zobaczyć.
It's bedtime.
Okej, trafiony, zatopiony.
Let's go back to our
Alo! Jej rękę wziąłem. Teraz prawa noga. I później prawa ręka.
Nope. No one is here.
Zapomniałem o tym, że on jest taki wrażliwy na tym punkcie. Niepasująca część. To była prawa noga. I zwracamy. Foxy! Działasz perfekcyjnie. Nie to co Funtime Freddy.
Nope. No one is here.
No, wszystko działa. Jak należy. Freddy też działa. Foxy? Perfekcyjnie. I co teraz? Jesteś złożona. Perfekcyjnie. Right leg. Match the sensors. O. Zabawa kolorami. Wrong. Chciałem sprawdzić jego. A ten na pewno będzie wkurzony.
Go back to your stage.
Ja mam dopasować to kolorami, tak?
Ale zaraz. Tu mam klocek, a tutaj go nie mam. Tu też, bo to jest obrócone. Tu jest zielony. Tu jest niebieski, fioletowy, zielony. To jest tu teraz, ten jest niebieski. Żółty. Czerwony. Fiolet. Fiolet. Zielony. Żółty. Jasny niebieski, jasny niebieski. Zielony. Fioletowy. Let's go! Ty się nie ruszysz, co nie?
Go back to your stage.
Coś tu se zaskrzypiało, co to było? Dobra, czyli dobrze na to wpadłem. Teraz robimy może lewą stronę. Na czym to polega? Połączenie linii jakieś? O, że tak, na tym to polega, tak? Ale ten musi się stykać. Coś mi tu nie pasuje. Tak se siedziałem.
Go back to your stage. Everything is okay.
To jakoś tu się będzie łączyć? Nie. Jednak nie. Potrzebuję jedno przełączenie, gdzieś tu. Ewentualnie co faktycznie nie ta droga. Okej, mam coś znowu. <laughs> Nie no. Jakie unlucky.
Nope. No one is.
W ogóle nie słyszałem tam. Jak to zrobić?
Start synchronization. 2, 4, show next. 3, 1, 5. 3, mogę cofnąć? 3, 1, 5, 6. 4, 7, 6, 7, 8. 8, za dużo.
Everything is okay.
Za dużo. Możesz pokazać jeszcze raz? Nie pokaże mi tego? Ej, to trochę bez sensu, chłopaki. Co jest, jak ja nie pamiętam? O! Jak nie pamiętam, to wtedy Funtime Foxy przyjdzie po mnie. Ja tylko usłyszałem taki leciutki dźwięk. Patrzę, on wychodzi z tych drzwi. 7, 5, 3, 2, 8, 7. O, udało się! Jej, ale let's go. <gasps> Udało się! Chyba. Teraz tylko, żeby tego nie zepsuć, bo Funtime Foxy naprawdę jest dzisiaj w bardzo złym... No nie, no kolejna zagadka, naprawdę. Dokładnie to samo chciałem powiedzieć. Ej, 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 spokojnie. Luz. Chill. Zróbmy tak. Nie jestem przekonany co do tego. Wygląda na git, wygląda na solidne. No kurde, serio.
It's bedtime.
Mam to. Yo. Teraz kamera mi padła. Niefortunnie naprawia się nagranie. Ale teraz.
Ballora, naprawdę. Oż kurczę, tak szybko bateria zeszła. Niedobrze, no to chociaż do połowy dobrnijmy. A później wtedy kiedykolwiek sobie indziej nagram, no. Dokończę w sensie. Tu jest jasny niebieski. Tu jest jasny niebieski. Zielony. Żółty. Żółty. Jasny niebieski. Tu jest czerwony. Jasny niebieski. Ewentualnie ops. Hej! Nie, to jest na oparach, wszystko na oparach. Zielony, jasny niebieski i ostatni rząd. Czerwony, fioletowy. Tu ma być zielony. No niestety nie udało mi się, no cóż. Ta kamera trochę mnie zwiodła, no. Hej! To znowu ja.
It's bedtime.
Ty już tu taka transformacja, jejku, Foxy. O, teraz tylko tego nie zepsuć, mam bardzo prosty kodzik. Jak go zepsuję, będę zły na siebie. Bo to jest na razie jedyny dzień, w którym mogę to dokończyć.
Scope mode has been initiated.
Continue.
All the animatronics have been deactivated for easier transport.
Słyszałem Ballorę.
Please, leave the room going through the right hall to start the animatronics transportation.
Jasne, spoko, gościu, luz. Hej, mogę już stąd wyjść? Ej, wy się nie zbliżajcie do mnie. Ej, chłopaki, zostawcie mnie. Better, better, faster, stronger. Chłopaki, wy będziecie kontrolować ją, tak? Ja mogę iść. Nie poradzisz mnie prądem. Że tu? Siema. Chyba nie tu, czemu mi tak ścina? Ale mi paskudnie ścina, a wiem czemu. Hehe. Bo jest wszystko na ultra, a nie. Apli. Apli. Mam nadzieję, że nagrywanie poszło, bo ustawiałem dosłownie wszystko w ciągu 2 minut. Ej, to jest ciąg dalszy sister location. Latarki nie mamy. O, to te superaśne windy. Press to go down. Spoko. Teraz by się przydała ta muzyka.
Trz, trz. Oj, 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 oj. Minirinki. O, ale wiecie co, bądźcie lepiej przy balorze, nie przy mnie. One coś zrobią, co nie? <laughs> No przecież no. O! Co ja mam zrobić? Kto to jest? Co chcesz? Ale zaryliśmy i zapewne będziemy dalej żyć. Bez żadnego szwanku. Jesteśmy nienaprawialni. Dostałem osiągnięcie nienaprawialny. Unfixable. Co to oznacza? Hold X to skip. Cutscenka, jo! No chłopie, wiesz co? Szanuję za jedno. Od razu nie wstałeś, tylko patrzysz powoli. W prawo, lewo, co się stało? Do góry. No tak, właśnie spadłeś z windy z parunastu metrów. <laughs> Kiwa głową jeszcze, że tak, że rozumie. Może przez ten upadek nam latarka zaczęła działać, może. Może. A może jej... Na to wygląda, że kompletnie ją zgubiliśmy. Czy naprawdę tutaj może być UCN? Meeting notes. Piu, piu. To było G? Nie, to jak się to wyrzucało? <laughs> Po prostu zostawię tą kartkę tu. Co ja będę? Labirynty. Czuję, że coś tu wyskoczy. Aha, kolor czerwieni. Znam to skądś. O, to ja nie jestem tym zielonym księżycem, no to nie pójdę tamtędy. Pójdę w inną drogę. W inną odnogę, w inny labirynt. Coś słyszałem. W prawo czy w lewo? Pójdę w prawo. Jestem bliżej. Mogę tu przejść? Hej. Ej, coś jest za cicho, no. O, jejku, hej, cześć, ja może pójdę sobie stąd, tak. To może jednak trzeba było iść tą inną stroną, tą lewą. Co? A, tak, ja tutaj byłem. Czyli tutaj powinno być wyjście. Ej, zaraz, o co chodzi? Czyli tam na samym końcu i później w prawo? Że ja tej też drogi nie widziałem.
A tu zaraz coś wyskoczy, nie wiem, Enard albo coś. To mogła być Wani. I muszę tam iść. Albo ktoś inny, nie wiem, ale znowu coś słyszę. Moja ostatnio karta dźwiękowa to coś odwala. Za bardzo odwala. Staff only, znowu, subcio. O, loading, subcio. Coś dla mnie. W dobrą stronę poszliśmy. Scooping room, Enard. Enardzie, powiedz ty mi. Skąd ty nauczyłeś się takich akrobacji? No co? Ej, co? To on w końcu rozwalił tą szybę, czy... Right click. Right click. Te albo ja jestem upośledzony, albo to nie jest right click. A, bo latarkę musiałem wyciągnąć. Spoko. Halo? Press spacebar near the pallets to pull it down. What? Faktycznie działa to. Ale to z kim ja się mierzę? Kto tu jest? Ta latarka bardzo długo działa. Korona jakaś. Mam łom? Spoko. A tu są potrzebne baterie. Ja się jeszcze porozglądam może bardziej, a nie. To wygląda na całkowicie nowy stage. Ja sobie tutaj to zostawię. I ciąg dalszy będzie w następnym filmie. Tymczasem mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, napiszcie w komentarzach. Jeśli nie, to dajcie łapkę w dół. To by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.
Okej. Fajnie.